Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony ja, Asiorek, witam was w kolejnym odcinku z Age of History dwa. Dzisiaj sobie zagramy Koreą Północną i yy, stworzymy sobie Cesarstwo Koreańskie. No i jak wam się ten odcinek spodoba, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i zapraszam do oglądania. No to tak, pierwsze sobie damy technologię, przyrost populacji, przyrost ekonomiczny, wpływy z podatków, wpływy z produkcji, jedno na zarządzanie, troszkę dwa na utrzymanie wojska, trochę badań i tak jeszcze raz zrobimy. Jeszcze trochę na wojsko znowu pójdzie, bo e, musimy mieć e, <clears throat> sil- musimy być silni po prostu i żeby nie było żadnych rebeliantów. Zwiększymy sobie podatki i badania. No i teraz e, pomału będziemy przystąpi-, przystąpywać. Poprawimy sobie z nimi relacje. Przez, przystąpywać do wojny z Koreą e, Południową. Poprawimy sobie tutaj relacje z takimi większymi, mocniejszymi państwami. Bo może być dzisiaj mocno, mocno, tylko sobie zarobimy dużo pieniążków tutaj i żeby, żebyśmy potem e, zrobili jakby... Zrobilibyśmy jakby, no takiego, oszukalibyśmy Koreańczyków. Yy, oj, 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 ej, oni, dobra. Dobra, tutaj z Chińczykami jest dobrze, z Ruskami też, z Japończykami raczej też. Tak to ma wyglądać. Już mamy pięćdziesiąt procent jakby tego i musimy jeszcze zdobyć pięćdziesiąt procent e, Korei Południowej. Więc dobra, musimy sobie zrekrutować dużo jednostek, bo Korea Południowa, no nie oszukujmy się, jest mocna. Bardzo mocny kraj. Tutaj, o, dobra, mamy. I teraz troszkę sobie jednostek damy tutaj. Damy sobie troszeczkę tutaj. O, nie no, czekajcie, teraz musimy do-, zrobić coś takiego, żeby tu by było gdzieś może z sześćset, nie no, z siedemset jednostek, żeby, żebyśmy mieli. I będziemy atakować kilka razy, bo y, wiadomo przecież y, mamy tyle samo prowincji i tak, i tak, więc no. Dobra, i tutaj już prawie, że już zdobyliśmy Seul. I dobra, tutaj sobie, ojej, oj. Dobra, tak sobie zrobimy, oby nam nie uciekli, ani nic. O dobra, na szczęście nam nie uciekli. I dobra, tutaj sobie tak robimy, tak.
I tak. No i już mamy praktycznie tyle, więc jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Progres, progres. No i dobra, tutaj sobie przejmiemy to i przejmiemy sobie tutaj. Oni w ogóle nam nie zadali jakichś ciosów mega mocnych i w ogóle możemy już to stworzyć, ale no jakby mamy z nimi wojnę. Nie mamy z nimi wojny? Ej, ziomeczki. Dobra, ale tutaj sobie e, jakby usuniemy te jednostki i zabierzemy sobie wasalizację i zabierzemy sobie e, kilka prowincji. Dobra, tak sobie zrobimy i jeszcze tak, nie, tak. E, dobra, byle jak klikniemy. Tak może być. Albo nie, jest jakaś sześć. O, jest, dobra. Tak, aha, tak, no i tak. No i dobra, bierzemy sobie od nich pokój. Teraz rekrutujemy... Aha, musimy jeszcze zasymilować trochę terenów, żeby potem nie było. Poprawimy sobie z nimi relacje. Tak, jeszcze z Chinami i z Rosją i z Japonią. Bo tutaj mamy, mam nadzieję, że dobre relacje będziemy mieli. Ale musimy sobie zrekrutować troszkę armii, bo... I teraz sobie bierzemy od nich zniewagę, wysyłamy sobie do nich zniewagę. Tak. I teraz zarządzaj aneksji. I dobra, zgodzili się. Więc dobra, teraz sobie y, zasymilujemy y, prowincję. To sobie już możemy usunąć jakby tą armię, bo tutaj już nie będzie. Tak wygląda ogólnie i w ogóle to się nie nazywa y, Korea, znaczy nie chodzi o Koreę, y, tylko o naszego lidera. Nie jest Kim Jong-un, tylko Yom Jong-un. Yom Jong-un. Wie, nie wiem, to jest bardzo dziwne, ziomeczki, ale dobra, tutaj sobie mamy już zasymilowanych, tak. No i dobra, ziomeczki, tak, mamy już wszystko chyba zrobione. No i stwórz Cesarstwo Koreańskie, tak. No i ziomeczki mamy, jakby mamy tu jeszcze dwie, pro, y, dwie te. Mamy y, dwie stolice, ale jak się kliknie, to już tego nie ma. Więc dobra, ziomeczki, jak wam się podobał taki film, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, możecie napisać w komentarzu, y, czy wam się podobał film, możecie mi jakieś też wskazówki dać, bo troszkę nieogarnięty jestem, jak chodzi o tą grę. Y, ale dobra, ziomeczki, jeszcze wam, y, jeszcze wam powiem, że mam zarąbisty serwer Discord i tam można zawsze wbić, pogadać z kimś albo coś. Często tam piszę i tak dalej, to możecie ze mną gadać kiedyś albo coś. Link w opisie. No i dobra, ziomeczki, jak wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i widzimy się w następnych odcinkach, no i cześć.